Cześć, witam Was serdecznie, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z jednej z Waszych ulubionych serii na moim kanale, czyli tej o życiu w Wielkiej Brytanii. I w dzisiejszym odcinku chcę Wam opowiedzieć trochę o tym, jak wygląda aktualny rynek pracy dla osób, które chcą przyjechać tutaj na okres wakacyjny, czyli kilka tygodni, miesięcy, może aby dorobić sobie na studia albo na jakieś y, osobiste zachcianki, na co tylko macie ochotę. I ogromną inspiracją do przygotowania tego filmu był przyjazd mojego brata i jego dziewczyny. I to w sumie ten odcinek będzie poświęcony <laughs> właśnie Kindze i jej przygodom um, w znalezieniu pracy. I nie wiem, zastanawiam się, jaki główny powinien być <laughs> przekaz tego filmu. Chyba ostrzeżenie dla wszystkich z Was i prośba o to, aby walczyć o swoje prawa i żeby te prawo znać, tak? Zacznę od tego, że Kinga dosłownie wczoraj skończyła dwadzieścia jeden lat, czyli od tego momentu ma prawo, e, oczywiście mam prawo pracować tutaj legalnie, o tym nie muszę Wam mówić, ale od tego momentu Kinga ma prawo zarabiać minimum sześć funtów siedemdziesiąt pensów za godzinę. To minimalna stawka krajowa. Oczywiście może zarabiać więcej, ale to będzie zależało od tego, czy ma doświadczenie w danej branży i czy dany pracodawca ma ochotę <laughs> zaoferować jej większe wynagrodzenie. I jako że ja wypadłam z rynku pracy już kilka dobrych lat temu, mówiłam o tym wam wcześniej, po prostu już nie poszukuję pracy, także nie wiedziałam tak naprawdę, co mogę jej poradzić. Usiadłyśmy razem, napisałyśmy C V i poradziłam jej coś, co zrobiłam ja jedenaście lat temu, kiedy tutaj przyjechałam, czyli chodzenie właśnie z tym dokumentem od miejsca, od pubu do różnych restauracji, z zapytaniem, czy ktoś może nie potrzebuje osoby takiej jak Kinga, czyli kelnerki. Kinga, jeszcze tak dla referencji, bardzo dobrze mówi po angielsku, dodatkowo miała doświadczenie też w Polsce, pracowała w klubie, pracowała w, tak, w pubie, pracowała też w sprzedaży detalicznej, także dziewczyna <laughs> ma pojęcie o doświadczenie z obsługą klienta, bo to też tutaj jest bardzo ważne. I muszę Wam powiedzieć, że na pięćdziesiąt C V, które e, wydrukowałyśmy, odzew był moim zdaniem bardzo duży, skuteczny, <laughs> skuteczność Kingi jest dość duża, bo dwadzieścia procent mniej więcej osób odezwało się do niej z powrotem, czy to z zaproszeniem na rozmowę kwalifikacyjną, czy od razu może zaproszeniem na to, aby to takie kilkugodzinne, taki kilkugodzinny trening. I tutaj zaczynają się schody, <laughs> zaczynają się schody i zaczyna się przygoda, o której, słuchajcie, może bym nawet nie uwierzyła, gdybym nie wiedziała o tym z pierwszej ręki, jak y, ciężko jest i jak ludzie oszukują i jak y, są okrutni po prostu. My wczoraj sobie z Kingą i z Alanem <laughs> zrobiliśmy taką listę rzeczy, o których chcę Wam powiedzieć. I zacznę może od pierwszej historii Kingi, czyli od um, takiego coffee shopu. Dla referencji coffee shop to jest taka śniadaniownia, miejsce, gdzie można kupić lunch, e, kawę, tam się generalnie robi kanapki, różne sałatki. Zazwyczaj nie należą one do jakiejś może sieci, sieciówki, tylko są indywidualnymi punktami, gdzie też zazwyczaj właściciele pracują tam, tak?
No i <laughs> Kinga pojechała na rozmowę kwalifikacyjną i pan zaproponował jej, mm, praca miała polegać na robieniu właśnie kanapek. Pan zapewniał, że to jest bardzo łatwa praca. To praktycznie jest praca taka jak w domu, że się siedzi, robi kanapki. I wynagrodzenie, jakie zaproponował pan Kindze, yy, na początku nie mogłam w to uwierzyć, wynosiło sto dwadzieścia funtów tygodniowo za sześćdziesiąt godzin pracy, czyli Kinga miała pracować od poniedziałku do soboty włącznie dziesięć godzin dziennie za sto dwadzieścia funtów. Przez pierwszy tydzień, w drugim tygodniu czeka ją podwyżka, magiczna suma sto sześćdziesiąt funtów. I muszę Wam powiedzieć, że to, co robi ten pan, jest kompletnie nielegalne. My już posunęliśmy pewne kroki w celu doniesienia na, na, na tego człowieka. On zapewniał, że wiele Polek dla niego pracuje za takie właśnie wynagrodzenie, które nawet nie wystarczy, słuchajcie, żeby tutaj po prostu żyć. To wychodzi dwadzieścia funtów dziennie, policzcie sobie, to są dwa funty na godzinę, to nie jest stawka, to jest stawka głodowa, szczególnie tutaj w tym mieście. I nie mam pojęcia, kto mógłby się zgodzić, żeby za takie godziny pracować, ale z tego, co mówiła Kinga, tam właśnie pracują Polki. Część z nich rezygnuje po tym pierwszym tygodniu, kiedy do, pewnie zorientuje się, że niestety nawet nie stać jej na wynajęcie mieszkania, już nie mówię o dojeździe czy, czy, czy innych takich podstawowych wydatkach. Um, jak powiedziałam o tym moim kolegom z pracy, też nie mogli uwierzyć i każdy z nich powiedział od razu, powiedz mi konkretnie, gdzie to jest, bo nigdy tam więcej nie pójdę. I dodatkowo, tak jak wspomniałam wcześniej, trzeba po prostu na tego pana złożyć jakąś skargę, jakieś zażalenie, bo y, to nie jest, to nie jest legalne to, co on robi. To jest po prostu wykorzystywanie ludzi. Um, no, ale najbardziej podobała mi się też jego, wiecie, kwestia, zdanie, że przecież to jest taka łatwa praca, to jest tak w domu robienie kanapek, to w ogóle masakra. Dobra, następne miejsce <laughs> to było w sobie blisko, blisko nas. Pan zaproponował jej, spodobała mu się Kinga. Czy ja powiedziałam o tym wam, że yy, Kinga też jest bardzo ładną dziewczyną? Aha, i jeszcze w tym pierwszym miejscu, yy, jeszcze przez kilka pierwszych dni mój brat razem z nią chodził, wiecie, tak dla bezpieczeństwa, pokazywał jej yy, rejony, bo Kinga nigdy nie była wcześniej w Londynie, mój brat był kilka razy. I też ten pan y, taki zrobił niezbyt przyjemny komentarz na temat <laughs> mojego e, brata. Zapytał Kingi, czy przyszła z tatą na interview. Um. Dobra, mówię Wam teraz o drugim miejscu, też o takiej śniadaniowni, gdzie pan powiedział, że, e, że mm, nie wie jeszcze, czy zatrudni Kingę, ale miejsce jest otwierane od szóstej rano i on, z tego względu, że mieszkamy dość blisko, on zadzwoni do Kingi za dziesięć szósta rano i ona ma przyjść w przeciągu trzech minut, być gotowa i on wtedy powie jej, czy ona może pracować, czy nie. Um, I ja oczywiście powiedziałam, <laughs> że to też w sobie tak nie powinno być, ale to historia numer dwa z przygód. Kolejne miejsce, do którego zaproszono Kingę, to restauracja w całkiem niezłej dzielnicy i Nie pamiętam, czy zaczęło się od tego, że poszła najpierw na interview, a potem miała od razu y, próbne godziny. Nie jestem w stanie Wam tego w tym momencie powiedzieć, nie pamiętam już, bo tego tyle było. Um, ale też co zauważyliśmy, że niestety nagminnie niektórzy pracodawcy, pracodawcy wykorzystują fakt y, treningu, czyli chcą trenować kogoś za... Um, oczywiście trening jest jak najbardziej wskazany i ja też bym nikogo nie wpuściła, czy to za kasę, czy, czy nie wiem, nie wymagałabym od niego, że ma robić coś um, bez wcześniejszego treningu, ten, pokazania, jak to się, jak to się trzeba wykonywać, ale co jest najgorsze, że bardzo często te treningi miały trwać od kilkunastu, od kilku do kilkunastu godzin, czasami kilku dni, co oczywiście też już nie jest legalne i tak się po prostu nie powinno dziać. Um, no, ale reasumując, w tej restauracji Kinga była na pięciogodzinnym darmowym treningu, gdzie ona jako jedna z dwóch osób mówiła po angielsku i jeszcze jeden kelner, od którego bardzo wiele zależało podobno, cała restauracja się wokół niego kręciła. I pan, czekajcie tutaj, zaproponował, um, co, co jej zaproponował? Aha, za sześćdziesiąt godzin tygodniowo, czyli tak, <laughs> to też jest w ogóle y, drakońskie warunki, jeżeli chodzi o długość pracy, dwieście trzydzieści funtów e, tygodniowo, co też jest stawką o wiele niższą niż ta minimalna, minimalna krajowa. I kiedy Kinga do niego, bo Kinga bardzo mu się spodobała, i znaczy spodobało mi się to, jak ona pracowała i nie miał do niej żadnych zastrzeżeń i chciał ją zatrudnić, ale wtedy Kinga powiedziała, że przepraszam, ale warunki, jakie pan mi oferuje, nie są godne tego, aby tutaj żyć i nie za takie pieniądze. I wtedy, kiedy on powiedział, że mogę Ci płacić um, pełną stawkę, czyli sześć siedemdziesiąt za godzinę, ale wtedy nie będę, nie będziesz mogła brać napiwków, co też jest oczywiście <laughs> zupełnie nieracjonalne i nikt nie ma prawa tak powiedzieć. No i Kinga oczywiście się nie zgodziła na tę pracę. Chcę Wam też powiedzieć, że też się przekonaliśmy o tym, że tam raczej jedzenia nie chcemy, nie pójdziemy tam więcej jeść do tego miejsca, bo Kinga widziała rzeczy, których może, nie wiem, nie, tutaj nie chcę nikogo, nie będę mówiła o żadnych nazw firm, bo wydaje mi się, że to nie byłoby fair. Tylko mówię Wam o tym, że jeżeli nie, nie, nie chciałabym pracować sama w firmie, do której nie mam pełnego zaufania. <laughs> Tak. I coś jeszcze chcę Wam powiedzieć takiego ciekawego, słuchajcie, że w tej firmie ten właściciel, kiedy też mój brat przyjechał razem z Gawę, wtedy jeszcze odebraliśmy ją, zapytał, skąd Kinga jest i zapytał, czy na osiołku, czy jak daleko na osiołku trzeba, nie wiem, czy to był żart, czy nie, tak w ogóle. Jak daleko, czekajcie, sprawdzę, jak daleko do miasta najbliższego Kinga ma na osiołku. E, nie mamy osłów, znaczy mamy osły chyba w zoo, a może prywatnie ktoś trzyma, ale w Białymstoku raczej nie. To nie jest zbyt popularne. Dobra, kolejne miejsce to bar, pub.
E, I ja też zaczynałam w pracy w pubie. W sumie ta sama ta praca mnie sama znalazła. Kiedyś może Wam opowiada, opowiadałam, czy nie. Ja mogę Wam powiedzieć, że ja jedenaście lat temu miałam stawkę pięć funtów za godzinę. To wtedy było troszeczkę więcej niż minimalna krajowa, jeśli się nie mylę. I miałam też takie szczęście, że jeżeli później kończyliśmy, to moja szefowa płaciła nam za taksówkę do domu. Na to wygląda, że sytuacja w tym momencie wygląda inaczej. Oczywiście ja nie twierdzę, że takie też są miejsca, gdzie ktoś Was traktuje fair, tak jak mnie traktowano, ale to, co się przydarzyło Kindze, też yy, sprawiło, że miałam gęsią skórę. I tam stawka już za godzinę była troszeczkę wyższa, bo sześć funtów za godzinę dodatkowo mogła... Yy, Domyślam się, że ta praca też nie była legalna. Legalna pod tym względem, że oczywiście yy, osoby nie chciały nikomu mówić tego, odprowadzać od pewnych podatków do, do, do odpowiednich instytucji. Um, sześć funtów za godzinę, czyli mniej niż minimalna krajowa, ale jeżeli to pomyślimy sobie o takiej wypłacie na rękę, no to wtedy um, nie jest aż tak źle. Oczywiście z szansą y, dostania napiwków. Tutaj okres darmowego treningu wynosił, był kosmiczny po prostu, bo miał wynosić aż trzy dni. Jeden dzień, taki trening, na który Kinga poszła, a później jeszcze oczekiwali od niej, że przyjdzie na dwie noce. Ale coś, co tutaj przeważyło <laughs> skalę naszą wkurzenia kompletnego, jakby jeszcze gorzej mogłam to określić, był fakt, że Kinga podczas tego pierwszego dnia, kiedy pracowała, też muszę zaznaczyć, że Kinga jest atrakcyjną bardzo dziewczyną, blondynką, e, no, piękna dziewczyna, tutaj co oszukiwać. W sumie mieliście okazję ją zobaczyć w jednym z moich filmów i w tamtym roku nagrałyśmy razem recenzję podkładu Rimmel. I e, jeden pan zaoferował jej i tej dziewczynie, która ją trenowała, dwadzieścia funtów na piwku. Co, co moim zdaniem jest całkiem niezłą sumą, słuchajcie, to nie zdarza się zbyt często. I wyobraźcie sobie, że ten pan oczekiwał w zamian pocałunku. Z czym, że ta dziewczyna, która pracowała razem z Kingą, ona chyba była z Rumunii, jeśli się nie mylę, z tego co mówiła Kinga, ten pocałunek z chęcią mu, że tak powiem, dała go, przytuliła to też pana, pana ze złotym zębem, a Kinga powiedziała, że nie będzie czegoś takiego robiła i to, to jest w ogóle wbrew jej zasadom. I wtedy ta dziewczyna, kelnerka, razem z nią, czy kelnerka, czy barmanka powiedziała jej, że jest troszeczkę na niej zawiedziona, bo w tym miejscu oni wszyscy traktują się jako jedna wielka rodzina i nie powinna być zaskoczona, że ktoś, i jeżeli, i powinna być wdzięczna komukolwiek, kto ma ochotę dać jej napiwek i taki pocałunek, czy tam przytulenie się do kogoś nie jest niczym złym.
Ja od razu, jak to mi tylko <laughs> wysyłałyśmy sobie z Kingą wiadomości, ja tylko od razu Kinga powiedziałam, wyjdź stamtąd, nawet, nawet nie wracaj i to jest kolejne miejsce z krzyżykiem, do którego w życiu nawet nie mamy zamiaru y, wchodzić. <laughs> Kinga zaczęła, powiem Wam szczerze, troszeczkę się załamywać, bo y, było na tych już kilku treningach i nic z tego nie wychodziło, bo każdy z nich... Aha, bo co było najdziw-, najdziwniejsze, że wtedy, kiedy ona zapytała o stawkę, ile będzie zarabiała za godzinę, bardzo często oni nie chcieli tego mówić przez telefon, nie chcieli tego nawet powiedzieć na tym, wiesz, pierwsze, wiecie, pierwszej rozmowie, tylko to, to później wychodziło w praniu, kiedy niby ona już miała te, te treningi robić. I ja wiem też, że z tego, co mówiła Kinga, rozmawiając z dziewczynami, które pracują w tych różnych miejscach, gdzie ona była, dziewczyny zmieniały się dosłownie codziennie i wyobraźcie sobie, jak, <laughs> jak bardzo ten ktoś wykorzystuje fakt, że tyle osób szuka pracy i e, godzi się na to, żeby pracować praktycznie za darmo przez cały dzień. Ten ktoś nie ponosi żadnych kosztów, a później po prostu nie odzwania. Także jestem bardzo z tego powodu niezadowolona, ale też taka jest prawda, że to nie zawsze się zdarza i w tym momencie Kinga już pracuje po, norm-, po dwóch godzinach treningu, nie po nie wiadomo jakiejś tam długiej ilości, a, ale tak jak sami zresztą słyszeliście, przygód tych miałam kilka. Chcę Wam jeszcze <laughs> powiedzieć, że e, taką dodatkową ciekawostkę, bo Kinga po tych właśnie kilku dniach, kiedy e, tak, jednego dnia, wiecie, nie mogła, najgorszy problem jest taki, że nie można wszystkiego załatwić w ciągu jednego dnia, bo chciałoby się odwiedzić i zrobić treningi w tych jednym miejscu, aby zacząć pracować i oczywiście, żeby zacząć zarabiać jak najszybciej, tym bardziej, że przecież y, taka jest prawda, że on nie chce tutaj zostawać przez długie, długie miesiące, nie mają też na to czasu. Um, zostawiła ogłoszenie na Londynku, czyli jednym z takich portali, z tym, że właśnie jest młoda dziewczyna, szukuje pracy na okres kilku tygodni i ma doświadczenie w takiej tej branży. I to jest <laughs> ogłoszenie, słuchajcie, które jak matrymonialne, nie, nie mogłabym tutaj inaczej nazwać, że pan oferuje dziesięć funtów za godzinę jako personalną asystentkę i coś tam, coś tam jeszcze. Oczywiście możecie się domyślić, jakiej personalnej asystentki ten pan poszukiwał. Także przygód co niemiara. Chcę Wam też jeszcze powiedzieć, że Kinga sama załatwiła sobie konto w banku, sama załatwiła sobie spotkanie na National Insurance Number, to jest taki numer wymagany do tego, aby tutaj pracować i ci legalni pracodawcy zawsze będą o to pytać. Musicie też wiedzieć, że macie prawo do pracy miesięcznej właśnie przez, e, mm, że nie musicie go mieć, kiedy zaczyna, zaczynacie pracę, bo większość pracodawców może Wam pomóc w uzyskaniu tego numeru i problem może być taki, że nie macie stałego adresu, ale yy, że ja byłam świadkiem wtedy, kiedy Kinga rozmawiała z tą panią, wtedy kiedy się rejestrowała, aby mieć rozmowę o National Insurance Number, yy, powiedziała, że możliwe jest to, tak jak będzie w naszym przypadku, że ja powiem, e, że Kinga tutaj w tym momencie mieszka, to jest jej adres tymczasowy i Nie powinna mieć żadnego problemu z tym, aby taki dokument otrzymać. Nie było żadnego problemu z otworzeniem konta w banku, chociaż mówiła, że rozmowa, Kinga mówiła, że rozmowa była dość długa i pan pytał ją o tysiące rzeczy, które były zupełnie i w jej, w jej mniemaniu nieadekwatne do tego, do tego, żeby otworzyć konto w banku, no ale tak się wydarzyło. Aha, to chyba wszystko, jeżeli chciałam Wam powiedzieć o tych takich przygodach. Um, Chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć o moim bracie, któremu się poszczęściło troszeczkę szybciej i on znalazł pracę, też na początku dzwonił do kilku firm, ale nie, szuki, nie szukał niczego ambitnego, nie będę tutaj Was oszukiwać. Chciał pracować, jak najszybciej zacząć pracować, żeby jak najszybciej właściwie móc zarobić i szukał pracy jako pomocnik budowlany. I na początku, kiedy on dzwonił, nic, nic z tego nie wychodziło. Większość ludzi, większość jego pracodawców wymagało jakieś takie specjalne yy, kursy chyba, albo jakieś takie dokumenty, o których ja nie wiem, bo niestety nie znam się na temat, nie jestem obeznana w temacie budowlanki, ale kiedy Alan dostał, zostawił ogłoszenie na Londynku, tak jak Kinga, że poszukuje takiej właśnie pracy, w ciągu jednego dnia zadzwoniło do niego chyba trzy albo cztery osoby i on wybrał sobie ta, która mu najbardziej pasowała, która, do której dojazd mu nie zajmuje długo i też całkiem nieźle zarabia um, tygodniowo. Jest, nie jest to najłatwiejsza praca, ale on wiedział o tym, że tutaj przyjeżdża właśnie na kilka tygodni i jest w stanie się poświęcić temu, aby później móc sobie, nie wiem, jakąś przyjemność sprawić. Już w sumie wiem, co będzie jego przyjemnością. E, także tak wyglądała sytuacja mojego brata. E, o, oczywiście to nie jest coś, co by chciał robić przez całe życie i na pewno jeżeli tutaj kiedykolwiek by przyjechał, e, to szukałby pracy, która byłaby bardziej ambitna i coś. E, ale to też jeszcze właśnie kolejna kwestia, że słuchajcie, że zobaczcie, <laughs> że, że jak to jest, że jeżeli ktoś szuka ambitniejszej pracy, to nie dość, że mu gorzej płacą, e, ma jeszcze więcej jakichś, nie wiem, przykrości, nieprzyjemności niż ktoś, kto pracuje na budowie. Chociaż ja nie ujmuję, bo um, na budowie się super zarabia i wcale nic w tym złego nie ma, że ktoś jest specjalistą i tutaj tym bardziej polscy specjaliści są, polscy specjaliści są jak najbardziej e, szanowani i mm, poszukiwani. To już chyba wszystko, co w dzisiejszym odcinku chciałam Wam powiedzieć. Następny może przygotuję o tym, o przygodach w poszukiwaniu mieszkania, pokoju <laughs> dla, dla takiej pary. A i mówię, mówię Wam, że to jest po prostu... Teraz się śmieję z tego, ale to nie, to wcale nie jest śmieszne, to jest straszne. I ja naprawdę bardzo współczuję tym osobom, które nie mają tutaj nikogo, które, wiecie, nie mają do kogo przyjechać. Współczuję Wam, bo to nie jest miłe niestety. I życzę wszystkim powodzenia. Pamiętajcie, nie dajcie się oszukać. Musicie koniecznie znać prawo, wiedzieć jak, jak, ile możecie zarabiać. I proszę Was, proszę Was, nie pracujcie za mniej niż powinniście, bo to jest, bo to jest po prostu nie fair dla przyszłych osób, które tutaj przyjeżdżają, a także ci pracodawcy powinni chyba puknąć się w czoło i zastanowić się tak naprawdę, Że są szaleni i po prostu co oni chcą, że to, co robią, nie powinno w ogóle mieć miejsca. Ale jak widzicie, niestety cały czas się zdarza i mam nadzieję, że Was to minęło, że Was to nie spotka. Jeżeli macie ochotę zostawić mi tutaj swoje na dole przygody w komentarzach, to, to oczywiście możecie to zrobić, tutaj mam wolną rękę. Jeżeli macie jakieś pytania, to też koniecznie zostawcie je na dole w komentarzach. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!